A także ta misja nie ma żadnego wyjścia z planszy, po prostu kiedy uratujemy wszystkich cywili oraz rozbroimy wszystkie bomby, to po prostu się skończy. O rany, w ostatniej chwili. Dobrze, że twój tłuszcz powstrzymał te wszystkie kule. I guess. Naprawdę karabinek tutaj bardzo się sprawdza ze względu na no, masę kul, którymi można zasypać wroga.
Stay where you are, do not move.
Całkiem na razie dobrze mi idzie. Mogę powiedzieć przedwcześnie. Właściwie to inna amunicja. W sumie to już mam mało. Hello. Okej, najwidoczniej to jest dobra taktyka. Po prostu musicie szturmować, by te zbiry zajęły się wami. <laughs> To jest zabawna animacja, ale chyba dzieje się zawsze, kiedy wróg musi... Nie wiem, nie podają wrogowi nigdy na skośnych powierzchniach. Muszę zawsze tak się sturlać. No, żyjesz, spoko. Może teraz pochodzimy, żeby już tego skupienia tak nie zwiększać sobie. Czy nie zmniejszać rany. Chyba zostało mi, nie wiem, dwóch zakładników. Powoli, powoli.
Oh, thank you.
Super. Wow, to była armata?
You can't hide from me, Volkov. I'll find you wherever you go.
Kill her, you incompetent fools!
Oh, come on. Dostał kilka razy w łeb. No, oflankować mi próbował. Dziad.
Chyba z amunicją tutaj nie ma problemu, ponieważ i pistolet, i karabinek korzystają z takiej samej. No, kamizelka mi się przyda. I chyba nie ma sensu bawić się w skradanie.
I suggest
A, już myślałem, że coś ciekawego się tu kryje. Wow, jeszcze. To chyba na razie nie jest taka plansza, ponieważ w dalszej części gry, jeśli wywołamy alarm, to wtedy z wcześniej zamkniętych pomieszczeń wyskoczy na nas kilku dodatkowych strażników, zbirów, czy po prostu wrogów. Jak to chyba nie jest taka plansza tutaj.
I wouldn't give you a rotten fig for that disgusting animal.
Are you insulting my monkey?
I spit on your monkey.
Znów?
You are a horrible person.
I think the monkey's kind of cute.
Koniec? A, liczymy na coś więcej. Niestrudzony sprzedawca małpy. Nie masz... O, schowałem specjalnie? No zresztą chyba. Da się sobie pogadać? Nie. Przynajmniej nie teraz. Okej, nie, to nie. Ten wyskoczył znikąd. Au. Trochę tu za dużo jak na mój gust uliczek, z których mogą wyskoczyć niepostrzeżenie przeciwnicy. Może wejście na dach da mi jakąś przewagę? A może nie, ponieważ nikogo tutaj nie ma. Drzwi także zamknięte, czemu mnie to nie dziwi?
I thought I heard gunshots. I hope nobody got hurt.
Okej, to było krótkie. Po raz kolejny. Pewnie znowu za głośno szedłem i przerwał to dialog. Często tak się dzieje. I z jakichś dziwnych przyczyn napisy się zawiesiły. What the hell?
Okej, na początku gra mi zaspamowała dużą ilością strażników, teraz wszyscy gdzieś poznikali. Właściwie zawsze na tej planszy się gubiłem. No, przynajmniej znajduję tutaj materiały, to już coś. Już coś osiągam. Naprawdę ta cała plątanina tych korytarzyków, uliczek i małych czy większych drzwiczek naprawdę nie pomaga. Po muzyce wnoszę, że ktoś mnie widział i ktoś mnie szuka, jednak... O, już nie. Halo? Da się zabić? Te napisy zaczynają mnie irytować. A, chyba tego nie sprawdzałem. Okej. Nie wierzę. Nie, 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 nie. Utknąłem. Uff. Już się bałem, że utknąłem na tym gościu.
Come on. This is the end for you.
Wow, kto tak mówił? Ktoś śmie tak mówić. Najwidoczniej ktoś to powiedział, kto nie ma odwagi. A, tutaj jest. Okej, oczywiście zapomniałem o tym, że gra zwykle zmienia nam na różne typy amunicji i nie zmienia nigdy na ten podstawowy. Zawsze kiedy zmienimy broń, wtedy już mamy od nowa załadowany magazynek z tą amunicją specjalną i właściwie nie ma sensu co chwilę zmieniać. Po prostu wystrzelam te wszystkie kule rozrywające i wtedy przejdę do tych pełnopłaszczowych. O, i także musimy ratować cywili. Tego nie pamiętam. No ale chyba na razie nikt nie ginął. Z nich nadal chyba jest taktyka szturmu naprawdę się sprawdza tutaj. Ponieważ wszyscy atakują Kate, nie cywili. Znaczy ja już zataczam koło. A, stary fresk. Gdzie jeszcze nie byłem? Może jest jakiś sposób na wejście na ten taras? Z pewnością nie byłem na tym... Nie wiem, czy ten owal ma jakąś nazwę, czy... A, zresztą.
Get down, everybody!
<laughs> Zginął od amunicji rozrywającej. Nie wierzę. Chyba zadaje mu większe obrażenia niż Kate.
Get everybody down low!
A, kompletnie zapomniałem o tym, że wróg czasem może przewrócić stół, żeby sobie zrobić taką prowizoryczną osłonę. To chyba potem dopiero w grach się stało takim, nie wiem, hasłem reklamowym, żeby potem powiedzieć, że powiedzieć takie bzdury, że przeciwnik w grze ma rozbudowane AI albo coś w tym guście. Wiem, wiem, powinienem powiedzieć AI. Fuck it. Hello. Mam nadzieję, że nie dążę do jakiejś ślepej uliczki. O, to chyba będzie niemiło.
Move.
Nie z twojego powodu. Myślałem, że wybiegnie jakaś większa ilość ludzi. Nie? Ha. No, jakie marki papierosy? Groove. Wow, groovy. Jak w Robaku Jimie. Hello? Cześć stary. Co powiesz?
Who is here?
Ja. O, come on, to był taki błąd. Chciałem z nim zagadać. To mój przyjaciel. Auć. Skąd? O, czekajcie chwilę, muszę to wszystko nadrobić. No dobrze, jesteśmy tam, gdzie mniej więcej byliśmy wcześniej. Tym razem już nie będę taki miły dla ciebie.
You cannot.
Zdychaj od razu. Okej, czyli najpierw lepiej zdjąć chyba tego pana na dachu. Nawet ma dragonowa. Chyba jako pierwszy zbir. Jest lepiej wyposażony i... Nie mam pojęcia, coś niejasno pamiętam, że jednego zbira chyba przy życiu trzeba było zostawić, a zresztą. Zobaczymy. Raczej nie, raczej po prostu wyprzedzimy fakty. Niepotrzebnie.
Chyba to już by było wszystko.
You can...
Nie wiem, czemu miał taki spóźniony czas reakcji. Ale to chyba jeden taki zbir. Większość czasu to są naprawdę dosyć uważni. Ciekawe, dokąd mnie to zaprowadzi. Jakiś sekret? Sekret, sekret, sekret. Z masą cudownych i soczystych kopert? Nie. A jednak. Okej, ciekawe ile mam. Na pewno nie zdobyłem wszystkich. No, nie wierzę w to. Nigdy mi się nie udaje w takich grach, w których można zbierać jakieś, nie wiem, monety, kryształy, czy choćby takie właśnie koperty. Nigdy mi się nie udaje z misji na misję zbierać dokładnie pełną ilość takich śmieci. Ale tak, to już chyba wszystko. Okej, ale pamiętam, należało trochę go postraszyć, ale w trochę bardziej subtelny sposób. Można było tego zbira grozić mu można było śmiercią w sposób bezpośredni. Potem można było powiedzieć chyba, że drugi sposób zakładał bardziej takie obrażanie jego dumy, że Wolkow nie ufa mu i on na pewno nic nie wie. Nie jestem pewien, czy jedno i drugie daje materiał wywiadowczy. <laughs> Prowizoryczna lampa. Żaluzja.
Huh? Who are you?
Good afternoon.
You're wasting your time. I won't talk. I have been trained to resist all forms of torture.
We'll see about that.
Do your worst.
A właśnie, tortury, okej. Tortury.